Samolot uderzył o ziemię kołami w dół. Nieprawda, kilka osób przeżyło i były one później dobijane. Witam, dzisiaj obejrzymy sobie reportaż pod tytułem Katastrofa w przestworzach, śmierć prezydenta, wyemitowany przez National Geographic pod kątem intuicyjnego poznawania prawdy. Cały film można obejrzeć sobie, jest dostępny w internecie.
Elitarna załoga siedzi za sterami Tupolewa Tu-154M, bardzo popularnej maszyny produkcji rosyjskiej. Im bliżej lotniska, tym więcej mają pracy. Technik pokładowy Andrzej Michalak oblicza potrzebną moc silników.
May I please have the temperature and pressure?
Podasz mi ciśnienie i temperaturę?
I'll tell you what the temperature is.
Ja powiem ci temperaturę. Zimno. O te dane załoga musi poprosić kontrolerów z lotniska w Smoleńsku.
Are we going to speak Russian?
Będziemy mówić po rusku? Tak.
Yes.
Oficjalnym językiem używanym w lotnictwie cywilnym jest angielski.
I tutaj mamy mały zabieg socjotechniczny. Wydłużone spojrzenie drugiego pilota na kapitana ma wywołać w naszych umysłach osąd, że kapitan popełnił błąd.
Jednak lotnisko w Smoleńsku należy do wojska i tutejsi kontrolerzy mówią wyłącznie po rosyjsku. Odrzutowce pasażerskie zwykle tu nie lądują, lecz właśnie to lotnisko leży najbliżej Katynia. Proszę temperaturę i ciśnienie.
Temperature and pressure.
Temperatura +2, ciśnienie 7,45. Nie ma warunków do przyjęcia. W przypadku nieudanego podejścia odchodzimy w automacie.
Continuing our approach, if we're unable to land, we'll go out on autopilot.
W nagraniach z czarnej skrzynki nie ma mowy o odchodzeniu w automacie.
Kapitan Protasiuk obniża lot, by samodzielnie ocenić warunki lądowania. Nagle sytuacja się pogarsza. Podczas gdy załoga stara się dostrzec pas, w kokpicie rozlega się alarm.
100 meters.
100 metrów.
We are leaving for a go around.
Odchodzimy na drugie. Pasażerowie przygotowują się na rychłe lądowanie.
90.
90. Załoga usiłuje zmusić maszynę do nabrania wysokości.
40.
40.
30. 20.
Według zdjęć satelitarnych i zeznań świadków samolot uderzył o ziemię kołami w dół.
Odejście na drugi krąg. Jeden z najmroczniejszych dni w polskiej historii, dzień, który miał upamiętnić swą obecnością sam prezydent, stanie się symbolem kolejnej tragedii. Gdy dotarłem na miejsce, zadałem sobie pytanie, kiedy zdążyli usunąć zwłoki?
Первое мое впечатление было о том, когда же успели вывести тела. Присмотревшись, картина была удручающая.
Gdy lepiej się przyjrzałem, zauważyłem, że wszędzie leżą szczątki ludzkie.
Фрагменты тел, 96 человек и ни одного целого тела.
96 ciał, ani jedno nie było kompletne. Nie sądziłem, że coś takiego jest możliwe. Nikt nie ocalał.
Nieprawda, kilka osób przeżyło i były one później dobijane.
Нихуя себе! Нихуя себе!
Skala tragedii jest przerażająca. Od razu pojawiają się pytania, jak mogło dojść do takiej katastrofy. Na miejscu zjawia się rosyjska ekipa dochodzeniowa.
We'll need a command post.
Potrzebujemy stanowiska dowodzenia.
See what we have to work with.
Rozejrzyjcie się. Tworzą ją członkowie Międzypaństwowego Komitetu Lotniczego, w skrócie MAK.
Let's start over there.
Zacznijmy tam. Ich zadaniem jest ustalić, co się wydarzyło i dlaczego. Trzeba dokładnie wytyczyć siatkę.
We need to map every quadrant.
Tutaj wszystkim znane profesjonalne zabezpieczenie wraku.
Naród jest pogrążony w rozpaczy. Oprócz szoku i smutku pojawia się podejrzenie. Od razu przyszło mi do głowy pytanie, czy to był atak.
My first thought was, was it an attack? Because of the deeply hostile relationship between Poland and Russia, conspiracy theories sprung up immediately.
Relacje między Polską i Rosją nie były najlepsze, więc natychmiast pojawiły się teorie spiskowe.
Teorie spiskowe. Te słowa padają zawsze wtedy, kiedy media próbują odwrócić uwagę społeczeństwa. Widzimy tutaj coraz pojawiające się błyski. Te błyski także pojawiają się i w reklamie, i w wiadomościach, i w reportażach. Właściwie bardzo często są w telewizji widoczne. One mają na celu kształtowanie naszej opinii, takiej, jakiej oni by sobie tego życzyli.
Wielu Polaków jest przekonanych, że świat właśnie był świadkiem zamachu na prezydenta Kaczyńskiego zorganizowanym przez jego politycznych przeciwników.
These were accusations that not only the crash was an intentional attack by the Russians, but that the Polish government knew it and was actually in cahoots with the Russians in order to eliminate a dangerous political opponent.
Mówiono wręcz, że nie tylko Rosjanie celowo doprowadzili do katastrofy, lecz także, że polski rząd wiedział o planowanym zamachu i współpracował z Rosjanami, by pozbyć się niebezpiecznego konkurenta politycznego.
Musiał o tym wiedzieć.
Co już wiecie?
Podeszliśmy do badania zgodnie z obowiązującymi u nas procedurami, a w związku z czym na wstępie przyjęliśmy, że wszelkie przyczyny są możliwe i stopniowo eliminowaliśmy to, co okazywało się, że nie wystąpiło.
Rozpoczynają się mozolne poszukiwania jakichkolwiek dowodów na to, że samolot był celem zamachowców.
Sprawdziliśmy również, czy nie ma żadnych śladów działania materiałów wybuchowych na szczątkach samolotu.
Dokładna analiza przeprowadzona przez ekspertów z Polski i Rosji wykazuje, że na szczątkach nie ma śladów materiałów wybuchowych. Nic nie wskazuje na to, by samolot został zestrzelony. Śledczy z obu krajów są zgodni. Katastrofę należy uznać za wypadek, a nie za zamach na tle politycznym.
Natomiast bardzo szybko taką przyczynę wykluczyliśmy ze względu na brak jakichkolwiek podstaw, aby ten czynnik brać pod uwagę.
I tu informacja z 30 listopada 2012. No i 2 dni później socjotechnika. W drugim Tupolewie też wykryto materiały wysokoenergetyczne, czyli wszystko jest w porządku. W każdym Tupolewie w siedzeniu jest trotyl.
Pilota, który prowadzi korespondencję. Te obciążenie było zbyt, zbyt duże.
Po kilku chwilach nagranie ujawnia jeszcze bardziej zaskakujący fakt. Panie dyrektorze, wyszła mgła.
A więc tak, na początku mgły nie było, potem była, potem po godzinie znowu już jej nie było. Rosja to ciekawy kraj. Taka sytuacja może się zdarzyć, ale w filmach o wampirach. Kiedy słońce wschodzi, ogrzewa planetę i znikają mgły, a także i chmury. Jeżeli ktoś nie wierzy, zapraszam, sat24.com. Można tam sobie pooglądać. Zapraszam także tutaj, TMC65. Bardzo ciekawa maszyna.
Z kim on rozmawia? Panie dyrektorze, wyszła mgła. W tej chwili i w tych warunkach, które są obecnie, nie damy rady usiąść. Spróbujemy podejść, zrobimy jedno zajście, ale prawdopodobnie nic z tego nie będzie. No to mamy problem. Brzmi jak Kazana, dyrektor protokołu. A co on tam robi? Piloci nie byli w kokpicie sami.
Tutaj słyszeliśmy głosy ludzi, którzy z całą pewnością nie byli członkami załogi i świadczyło to o tym, że kabina pilotów była dostępna dla osób z zewnątrz załogi.
Od 100 metrów bądź gotowy do odejścia na drugi krąg. Przyjąłem. Zasady bezpieczeństwa wykluczają obecność gości w kokpicie podczas kluczowych faz lotu.
Było to dla nas zaskakujące o tyle, że potwierdziło, że kokpit nie był sterylny. Jest taka zasada, która mówi o tym, że poniżej pewnej wysokości i oni powinni być jakby izolowani od reszty samolotu, aby mogli się skoncentrować na swoim zadaniu.
Wygląda na to, że obecność na pokładzie tak wielu ważnych osób miała wpływ na podjęcie decyzji o lądowaniu. Mam wiadomości z kabiny pilotów.
Pisaliśmy to jako presję pośrednią, czyli presję wynikającą z zadania, z misji, którą załoga wykonywała.
Niektórzy śledczy sądzą, że generał Błasik również złożył wizytę w kokpicie.
Ostatnie badania wykluczają całkowicie obecność generała Błasika w kokpicie.
Potwierdziwszy zgodność danych, śledczy ponownie skupiają się na zapisie rozmów. Włączcie reflektory. Włączone. Piloci słyszą alarm informujący, że samolot leci niebezpiecznie nisko, lecz o dziwo nie reagują. Nic nie widać. Dlaczego nie zwracają uwagi na wysokość? Fakt, powinni.
Działanie pilotów załogi powinno być natychmiastowe, bez minimalnej choćby zwłoki. Dla nas, podczas gdy wysłuchaliśmy pierwszy raz zapisu, gdzie słyszeliśmy tak wyraźne ostrzeżenia systemu, Było oczywiście dużym zaskoczeniem to, że załoga nie zareagowała w sposób właściwy.
Turn on your landing lights.
Śledczy nie mogą zrozumieć zachowania załogi. Porównują zakładaną ścieżkę lotu z wysokością podawaną przez nawigatora. 100 metrów.
90 meters.
90 metrów.
40.
40.
30.
30.
20.
20.
Stop.
Zatrzymaj.
40.
Tuż po tym, gdy nawigator mówi 20 metrów, słychać odgłos uderzenia w pierwsze drzewo.
Tak naprawdę słychać tu eksplozję.
20 metrów?
They hit the tree at
Uderzyli w drzewo na 11 metrach, nie na 20.
not 20.
Coś tu nie pasuje. Nawigator mówi 20 metrów, a samolot leci 11 metrów nad ziemią. Nie wiedzieli, na jakiej wysokości lecą.
They didn't know the altitude.
Po analizie zapisu rodzą się dwa ważne pytania. Dlaczego piloci zignorowali sygnał alarmowy i dlaczego samolot leciał niżej niż myśleli?
Bo byli celowo źle naprowadzani.
Śledczy raz jeszcze przeglądają zapis rejestratora parametrów lotu, szukając śladów awarii wysokościomierza, która tłumaczyłaby katastrofę.
Lieutenant, what happens here?
Co tu się wydarzyło? Nie znajdują śladów awarii, lecz dostrzegają nagły wzrost wskazań wysokościomierza. Wysokościomierz barometryczny pokazuje wysokość samolotu, mierząc ciśnienie atmosferyczne, które rośnie, gdy samolot obniża lot. Podchodząc do lotniska, piloci czasem nastawiają wysokościomierz tak, by wskazywał on wysokość nad lotniskiem. Jednak ta załoga zrobiła coś innego. Ktoś zmienił nastawienie wysokościomierza.
Jeden z członków załogi przestawił wysokościomierz dowódcy na ciśnienie, które zmieniło wysokość odniesienia. Odebrał informację, że samolot znajduje się nieco wyżej niż był faktycznie.
Wartości liczbowe pokazują, że instrument został przestawiony na wartość standardową ciśnienia, dlatego wysokościomierz pokazywał, że samolot jest znacznie wyżej niż był w rzeczywistości.
Why would a pilot do that?
Po co miałby to robić? Polscy śledczy zwracają się z pytaniem do kolegów załogi prezydenckiego Tupolewa z tej samej jednostki wojskowej. O co pana zdaniem im chodziło?
What do you think they were doing?
Odkrywają, że piloci wojskowi czasem używają wysokościomierza barometrycznego, by rozwiązać pewien irytujący problem. Wysokościomierz jest połączony z systemem TAWS, który ostrzega pilota, jeśli maszyna znajdzie się zbyt blisko ziemi.
System jest programowany danymi o położeniu większości dużych portów lotniczych i nie włącza się, gdy załoga podchodzi do lądowania. Tak działa system, gdy lotnisko jest w jego bazie danych. Wiele lotnisk, w tym smoleńskie, nie zostało tam umieszczonych.
W przypadku Smoleńska to było lotnisko wojskowe. Takiego lotniska w systemie TAWS nie było.
Alarm włącza się na lotniskach wojskowych tak często, że niektórzy piloci wykształcili niebezpieczny nawyk ignorowania go.
You can't see a thing.
Nic nie widać.
Przeanalizowaliśmy wiele lotów. Okazało się, że ignorowanie, przyzwyczajenie się załogi do ignorowania tego typu komunikatów.
A to jeszcze nie wszystko.
You're telling me you actually changed altimeter to the wrong setting?
Chce pan powiedzieć, że celowo nastawialiście złą wartość ciśnienia w wysokościomierzu? Piloci odkryli też metody uciszania dokuczliwego urządzenia. Jedna z nich polega na zmianie nastawienia wysokościomierza. Wówczas system przyjmuje, że samolot leci wyżej.
Kto ogląda serię Katastrofa w przestworzach na National Geographic, ten już pewnie kojarzy tą historię. Ona została wzięta po prostu z innych programów tego typu.
Turn on your landing lights.
Włączcie reflektory.
Lights on.
Włączone. To rozwiązanie tymczasowe. Załoga prezydenckiego odrzutowca kontynuuje zniżanie, więc po 20 sekundach alarm znów się włącza.
Start playback.
Otwórz. Trudno uwierzyć, że elitarna załoga wioząca tak wysoko postawione osobistości mogła złamać obowiązujące procedury. 100 metrów. A nawet jeśli, nie wyjaśnia to, dlaczego nawigator podawał złą wysokość podczas zniżania. 90 metrów.
Stop playback.
Zatrzymaj.
He was using his radio altimeter.
Korzystał z radiowysokościomierza. Większość dużych odrzutowców ma dwa rodzaje wysokościomierzy. 40. Ponieważ wysokościomierz barometryczny został przestawiony, nawigator mógł korzystać wyłącznie z radiowego. 20. Wykorzystuje on fale radiowe, by ustalić odległość samolotu od ziemi. Niestety teren wokół lotniska w Smoleńsku nie jest równy ani płaski. Lądujące samoloty muszą przelecieć nad głębokim parowem. Zobacz, co tu się dzieje. Gdy radiowysokościomierz pokazuje wartość 100, samolot nie znajduje się 100 metrów nad lotniskiem, lecz 100 metrów nad dnem parowu. W gęstej mgle piloci nie mogli dostrzec ziemi. Gdy przelecieli nad parowem, znajdowali się zaledwie kilka metrów nad czubkami drzew. Przyrząd podawał im wartości, które wprowadziły ich w błąd.
Radiowysokościomierz nie wskazuje tylko tego, co jest pod samolotem, ale także i to, co jest przed samolotem.
Panie dyrektorze, wyszła mgła. W tej chwili i w tych warunkach, które są obecnie, nie damy rady usiąść. Nikt nie chce rozczarować prezydenta. Choć Protasiuk wiedział, że lądowanie będzie ryzykowne, być może chciał pokazać pasażerom, że robi, co może.
Żeby było wszystko jasne, ta osoba nie wydaje żadnych poleceń. Natomiast jej sama obecność zaburza decyzję, ciąg komunikacji między członkami załogi.
Polish Air Force 101.
Polski 101 na korsarzu mgła.
Visibility 400 meters.
Widzialność 400 metrów.
Tutaj już widzimy tę scenkę któryś raz z rzędu. Autorzy tutaj czerpią z Józefa Goebbelsa: kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się prawdą.
Understood.
Zrozumiałem.
Polish Air Force 101.
Konieczność porozumiewania się z kontrolą lotów po rosyjsku dodatkowo zwiększyła poziom stresu.
Very fog, visibility is only 400 meters. Понял. Польские воздушные цели 101.
Presja mogła spowodować, że kapitan popełnił błąd.
Continuing our approach.
W przypadku nieudanego podejścia odchodzimy w automacie.
If we're unsuccessful, we'll go around on autopilot.
Zamierzał uruchomić funkcję automatycznego odejścia na drugi krąg, gdyby nie spodobało mu się to, co zobaczy. Wciśnięcie odpowiedniego przycisku powinno spowodować wzrost mocy silników i umożliwić zwiększenie wysokości. Ale w przypadku tego lotniska to nie mogło zadziałać.
Podstawowy błąd, podstawowe błędne założenie, że przy tego rodzaju podejściu możliwe jest odejście w trybie automatycznym.
Aby funkcja automatycznego odejścia na drugi krąg zadziałała, autopilot musi odbierać sygnał z nadajnika kierunku systemu ILS umieszczonego na końcu pasa. Niestety lotnisko w Smoleńsku nie zostało weń wyposażone. 100 metrów.
100 meters. We are leaving for go around.
Odchodzimy na drugie. Protasiuk czekał 5 sekund, zanim zorientował się, że popełnił błąd, że samolot sam nie odejdzie na drugi krąg.
90 meters.
90 metrów. Niestety było już za późno. Kwestia niewłaściwego wykonania podejścia przez polskich pilotów nie podlega dyskusji. Lecz polska ekipa dochodzeniowa uważa, że nie tylko oni zawinili.
No i do tego właśnie była potrzebna historia o odejściu w automacie, po to, żeby teraz okazało się, że to jest przyczyna katastrofy.
Approaching automatic.
Podchodzicie do dalszej na kursie, ścieżce.
On course and on glide slope.
Kontrolerzy lotów byli odpowiedzialni za bezpieczne sprowadzenie samolotu na ziemię. Wiedzieli, że widzialność była bardzo zła. Dlaczego zgodzili się na zaproponowane przez Protasiuka próbne zejście?
Polish 101 acknowledged.
Polski 101 na korsarzu mgła. Widzialność 400 metrów.
Polish Air Force, we have fog. Visibility is 400 meters.
Polscy śledczy muszą dokładniej zbadać sprawę współodpowiedzialności rosyjskiej wieży kontrolnej za katastrofę.
Natomiast niewątpliwie rola kontrolera lotów jest bardzo istotna, bo stan zachmurzenia czy zamglenia jest tak Trudny, że ziemi nie widzi.
Proszę temperaturę i ciśnienie.
Temperature is +2, pressure 745.
Temperatura +2, ciśnienie 7,45. Nie ma warunków do przyjęcia.
We do not have landing conditions.
Śledczy są zaskoczeni pewnym faktem. Załoga bazy spodziewała się tego dnia bardzo ważnego lotu.
Are you at 500 meters?
Jesteś na 500 metrach? Lecz kontrolerzy sprawiali wrażenie nieprzygotowanych na jego przyjęcie. Przesłuchania rosyjskich kontrolerów pozwalają ustalić, że mieli oni trudności ze śledzeniem samolotu podczas zniżania.
We asked him to report his altitude.
Poprosiliśmy, by podał wysokość.
Lotnisko w Smoleńsku było lotniskiem bardzo słabo oprzyrządowanym.
Było wystarczająco oprzyrządowane.
Polish Air Force, are you at 500 meters?
Jesteś na 500 metrach? Jesteśmy na 500 metrach. Kontrolerzy musieli uzyskać informację o wysokości lotu od kapitana.
No i to dla odmiany jest prawdą.
Polscy śledczy przypuszczają, że sprzęt używany w Smoleńsku nie pozwalał na dokładne określenie pozycji samolotu. Kontroler nie mógł mieć pewności, że samolot utrzymuje właściwy tor lotu.
On course and on glide slope.
4 na kursie, ścieżce.
Obsługa lotniska potwierdzała, że załoga jest na tak zwanej ścieżce. W momencie, kiedy zszedł poniżej ścieżki, niebezpieczeństwo katastrofy wzrosło gwałtownie.
Kontroler potwierdził, że samolot jest na właściwej ścieżce podejścia, podczas gdy faktycznie leciał niebezpiecznie nisko.
Nie mamy żadnych wątpliwości, że lotnisko było przygotowane niewłaściwie.
Decyzja, czy prezydent Polski powinien lecieć do Rosji i czy powinien lądować, nie została podjęta w Smoleńsku. Nie podjął jej ani miejscowy szef operacji lotniczych, ani żaden z kontrolerów. Natomiast fakty są takie, że warunki pogodowe nie pozwalały na lądowanie żadnego samolotu, zwłaszcza pełnego VIP-ów. Kontroler oczekiwał, że kapitan Protasiuk podejmie decyzję, by nie lądować.
Temperature is +2, pressure 745. We do not have landing conditions.
Nie ma warunków do przyjęcia. W przypadku nieudanego podejścia odchodzimy w automacie. To jego decyzja. Pozwól mu działać wedle uznania.
Myślę, że taka sama presja pośrednia, jakiej podlegała załoga czy dowódca samolotu Tu-154, udzieliła się z uwagi na charakter tego rejsu również obsadzie wieży.
Wszystkiemu winne są czynniki zewnętrzne. Załoga i kontrolerzy stali się więźniami sytuacji.
Choć obydwa raporty krytykują czynności podjęte przez załogę, polski raport zawiera również krytykę lotniska w Smoleńsku za jego wadliwą pracę.
Approaching automatic, on course and on glide slope.
Podchodzicie do dalszej na kursie, ścieżce.
I stąd potwierdzanie przez stronę rosyjską załodze, że schodzą po ścieżce, mimo że schodzili w dużym oddaleniu od ścieżki, była wynikiem niesprawności technicznej tejże aparatury.
The Russians were much more evasive than the Poles.
Rosjanie byli mniej skłonni do wzięcia odpowiedzialności niż Polacy, którzy szczerze przyznali się do własnych błędów.
Poles frankly took on their responsibility, the way the Russians did not take up theirs.
Po tragedii 36. Specjalny Pułk Lotnictwa Transportowego, który zajmował się przewozem ważnych polskich osobistości, został rozwiązany.
Po to, żeby go uciszyć.
Nieco ponad rok po katastrofie minister spraw wewnętrznych i administracji Jerzy Miller ujawnia oficjalny raport swojej komisji. Rosjanie nie zgadzają się z wnioskami dotyczącymi pracy kontroli lotów lotniska w Smoleńsku. Choć opublikowano dwa raporty, głęboko zakorzenione podejrzenia nie ustępują, włącznie z przekonaniem, że prezydent został zamordowany.
A prezydent został zamordowany.
You have people who are desperately trying to understand what's happening, and they're given information they're not qualified to assess.
Mamy tu do czynienia z rzeszą ludzi, którzy bardzo chcą zrozumieć, co się stało, lecz otrzymują informacje, których nie potrafią zweryfikować.
I mean, I'm not qualified to assess information of the Russian, of the Polish Commission, or of counter-experts.
Przyznam, że sam nie posiadam kwalifikacji, by oceniać informacje podane przez rosyjską czy polską komisję.
I'm not an expert.
Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, zatem muszę zdecydować, czyim ekspertom zaufam.
So finally, I have to decide whose experts do I trust.
Ostatecznie dwa historycznie zwaśnione państwa potrafiły dojść do porozumienia i pracować razem, by osiągnąć wspólny cel.